Przyjechałam ze Szczecina
Ja, ja jestem z Łodzi.
Ja przyjechałam z Gdańska i ja stoję tutaj od dziewiątej czy dziesiątej.
i ósma, dziewiąta i no. A
Ja dziesiąta.
A jeszcze wczoraj stałaś.
jeszcze wczoraj stałyśmy do, do godziny dwunastej w nocy.
Tak.
No i wyszedł Dan i Kenny, i Kenny, no i wyszli i dali autografy, zrobili sobie zdjęcia z wszystkimi fankami.
I teraz Kenny.
Dostałam kostkę, kostkę do grania, dostałam, jedną dostałam od Deniego taką do grania, drugą dostałam teraz od Lizy.
Wiem. Super.
Em, no i w ogóle wszyscy jest tak mega super atmosfera, cały czas wychodzi jakiś Bieber Team, przyjeżdżają Bieber busy. No i myślę, że największym funem w tym wszystkim staniem tutaj jest to, że możemy krzyczeć i robić się, bawić się wspólnie i wszystkie kochamy tego samego idola, jest naszym idolem. Nawet kto jak nie wyjdzie, to sama ta satysfakcja, że jednak robiliśmy coś, żeby tu po prostu stać.
Byłyśmy tyle od niego, możemy wreszcie się spotkać wszystkie, bo normalnie nie znamy Belieberek innych, a teraz możemy się spotkać, możemy razem śpiewać, supportować idola, który no, często zmienił nasze życie po prostu.
To jest po prostu zmienił nasze życie, pokazał nam, że trzeba uwierzyć w marzenia i żeby nigdy nie mówić nigdy.
Tak. Ur... Że...
I jak, jak mówi jego płyta Believe, trzeba w to po prostu wierzyć, no to my wierzymy i tutaj czekamy, no i czekamy pod hotelem, mam nadzieję, że może się pojawi, chociaż pomacha, powie cześć czy coś.
Rozumiemy, że jest zmęczony, ale no poczekamy wytrwale.
No raczej wszyscy, co tu wychodzą, mówią he's sleeping, he's sleeping, he's sleeping. To tak śpi od wczoraj, kiedy przyjechał.
No ale jak dwadzieścia cztery godziny śpi.
No tak śpi od kiedy wczoraj przyjechał, tak od kiedy ja tu przyszłam była dwudziesta, dwudziesta, dwudziesta pierwsza.
No, ja o piętnastej przyszłam.
No i wszyscy, co, co robi Justin? Śpi. Co robi Justin?
Pi.
Śpi. Nic innego nie robi Justin, Justin tylko śpi.